Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Kolejny gorący dzień na Pomorzu. Kolejny dzień ze słońcem, z wysokimi temperaturami. Trzeba się chować w cieniu w ciągu dnia, trzeba dbać o chłód, więc ja schowałem się w cieniu, ale nie będę siedział bezczynnie, będę wysiewał. Będę wysiewał byliny, kwiaty dwuletnie, od nich zacznę, oraz warzywa. Teraz to można wysiewać te wszystkie rośliny. Będę sporo wysiewał, dlatego że 15 sierpnia będę prowadził warsztaty w Muzeum Kultury Ludowej Pomorza w Swołowie. To jest impreza organizowana przez Centrum Kultury Gminy Redzikowo. A Redzikowo powinno się nam kojarzyć z bazą amerykańską. Niekoniecznie, niekoniecznie, chociaż chyba to najbardziej się kojarzy, ale Redzikowo to fantastyczne Muzeum Kultury Ludowej Pomorza w Swołowie. Tam 15 sierpnia warsztaty i będziemy razem z uczestnikami warsztatów pikowali to, co dzisiaj wysieję, te kwiaty dwuletnie, będziemy pikowali warzywa, będziemy także wysiewali warzywa. Zrobimy taką małą zabawę z okazji święta Zielnej, Matki Boskiej Zielnej. Zielna, zielna, 15 sierpnia. Podłoże już przygotowałem. To jest podłoże beztorfowe, które przesiałem przez sito do przesiewania kompostu, żeby była frakcja drobniejsza. Wypełniam pojemniczki. Pojemniczki oczywiście z otworami. Zrobiłem te otwory, bo one oryginalnie nie miały. W związku z tym te otwory będą odprowadzały nadmiar wody do moich wysiewów. Podłoże już przygotowane, wypełniony pojemnik, ziemia lekko, lekko ubita. No i trzeba by coś wysiać. To najpierw? Ach, może w takim razie wysiejemy wieczornik damski. Piękna, dwuletnia roślina, która przepięknie pachnie. Przepiękny zapach wieczorem, no bo to jest wieczornik damski, ale wieczornik, więc wieczorem najpiękniej pachnie. Ona ma drobne nasiona, nie tak drobne jak nasturcja, ale ma drobne nasiona, w związku z tym tutaj rozsieję tak równomiernie te wszystkie nasiona na swojej doniczce. Coś jeszcze zostało, żeby się żadne ziarenko nie zmarnowało. No i po wysianiu pozostaje tylko troszeczkę przykrycie wermikulitem. Wermikulitem, który będzie taką wierzchnią warstwą. Zamiast przysypywać ziemią, to przysypuję wermikulitem, bo wermikulit bardzo dobrze trzyma wilgoć. Bardzo dobrze będzie chronił te nasionka przed przesychaniem.
a potem młode rośliny, które będą kiełkowały, nie będą mieć kłopotu, bo to lekki materiał, nie będą mieć kłopotu z tym, żeby przebić się przez tę warstwę wermikulitu. Jeszcze oznacznik. Muszę pamiętać o znaczniku, żeby potem wiedzieć, co będziemy pikować. Kolejna roślina dwuletnia to też alba, też o białych kwiatach. Można wysiewać w takich tackach, można wysiewać w doniczkach P9, w doniczkach produkcyjnych. Tylko pamiętajcie w przypadku doniczek, bo te są płytkie, więc tutaj trudno jest zbyt mało dać podłoża. W przypadku większych doniczek, jeśli będziecie wysiewali, dajcie podłoża więcej, pod rant, tak żeby ono było wysoko, bo nasionka jak skiełkują, będą potrzebowały światła, a schowane w cieniu mogą wbrew pozorom wyciągać się. Jest ciepło, a mało słońca, a ciepło, to będą chciały iść ku górze. Nasiona są bardzo niewielkie, bardzo, bardzo drobne. W związku z tym po wysianiu nie będę tutaj stosował wermikulitu, nie będę ich okrywał, a po prostu tylko podleję. Lekko można docisnąć te nasionka do ziemi, podlać i wystarczy. Nie trzeba żadnej dodatkowej warstwy ziemi, nie trzeba dodatkowej warstwy wermikulitu. A, opis. Co jeszcze będę wysiewał z kwiatów dwuletnich? Szałwię muszkatołową. Bardzo fajna roślina o pięknym, takim muszkatołowym zapachu. Świetnie komponuje się na rabatach naturalistycznych. Także goździk brodaty będę wysiewał. Będę wysiewał bratek rokoko do tego, żeby potem posadzić go w donicach razem z lazaniami. Jeszcze jesienią może posadzę, jeśli nie, to wczesną wiosną posadzę ten bratek, żeby kwitł, zanim zakwitną rośliny cebulowe. O, i tutaj wchodzę w różnego rodzaju malwy, mieszanki malw i mieszankę i malwę creme de cassis, taką, która Kasia bardzo, bardzo lubi. Po raz pierwszy będę wysiewał creme de cassis, ale malwy będę wysiewał już do multiplatów. Pojedynczo nasionka do komórek nie będę przepikowywał. W każdej komórce umieszczę jedno nasionko. Malwa niespecjalnie tak lubi przesadzanie. Oczywiście można przepikowywać, ale ten creme de cassis to już w takich multidoniczkach będę wysiewał. Także łubiny będę wysiewał. To są kwiaty dwuletnie, także byliny. Będę wysiewał jeżówki, rudbekie.
Mikołajki będę wysiewał po to, żeby wsadzić je na rabatę bylinową przed domem. No i warzywa. Bratek rokoko też wysiałem, ale jeśli idzie o bratek, to tutaj jedna uwaga. Jak widzicie, nie okrywam go wermikulitem. Po podlaniu przykryję go papierem, ciemnym papierem, jakimś gazetą, kawałkiem papieru, po to, żeby bratek kiełkował w ciemności, takiej całkowitej ciemności. On to lubi. Dlatego nie okrywam żadną folią, nie okrywam żadną przykrywką, która będzie zatrzymywała wilgoć, a nie wiem, kawałkiem gazety okryję po to, żeby był chętny do kiełkowania, gdy będzie ciemno. Nasiona podlane i co dalej? I co dalej, gdzie je teraz przechowywać? Najpierw je okryję takimi pokrywkami przezroczystymi. To może być zwykła folia. Zazwyczaj stosuję zwykłą folię. Do tych mam takie przykrywki z możliwością wentylowania, że może odchodzić nadmiar wilgoci, ale na razie są zamknięte. I zaniosę do domu. Na zewnątrz są bardzo wysokie temperatury, sięgające 30, 30 kilku stopni w niektórych rejonach naszego kraju. To zbyt wysokie temperatury dla tych wysianych nasion. One rosną w pojemniku. Nie zostały wysiane do gruntu, rosną w pojemniku. W związku z tym gleba będzie się też nagrzewała. W cieniu 30 stopni, a na słońcu, oj, to będzie bardzo gorąco. W domu mimo wszystko chłodniej, łatwiej kontrolować takie warunki dla roślin, więc do domu i będę czekał, aż skiełkuje. I dlatego wysiewałem poszczególne kwiaty dwuletnie, bo to są kwiaty tutaj dwuletnie, do osobnych tacek, do osobnych doniczek. Dlatego, że niektóre będą szybko kiełkowały, a niektóre będą długo czekały, będą długo myślały, skiełkować czy nie skiełkować. 2, 3 tygodnie, czasami miesiąc. Niektóre nawet kiełkują bardzo długo, to szczególnie byliny potrafią kiełkować nawet 2 miesiące. W związku z tym w osobnych takich doniczkach powysiewałem, no bo potem, kiedy jedna wzejdzie, a druga jeszcze nie wzejdzie, to co zrobić? Wynosić, nie wynosić? Kiedy powschodzą te siewki, kiedy pokażą się nad ziemią, wtedy zobaczę, jakie będą warunki. Albo w domu na jaśniejsze miejsce, gdzie będzie więcej słońca, albo wyniosę już do ogrodu, nie do szklarni, bo tam jest za ciepło, ale do ogrodu i tam będę je pielęgnował. I 15 sierpnia, taki mam plan, 15 sierpnia podczas tego eventu Zielna, zielna w Swołowie, część z tych roślin będziemy pikować. A ja dla siebie, Uczestnicy warsztatów dla siebie, bo zabiorą ze sobą część tych dzisiejszych wysiewów. Dziękuję bardzo serdecznie, subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach i zapraszam 15 sierpnia do Swołowa, gmina Redzikowo. Do zobaczenia.